Manko, witam w Żytwy Kuchni Dzień drugi Dzisiaj gotujemy Pomidorową Gotujemy wodę, cięcie Bęk Albo nie, pierwsze rozgniatamy nudle Dobre jest Cięcia Nudle są nasypane tu mamy przyprawkę i gotujemy wodę Pięk. cięć jak, jak będzie zalane to pokażę i będzie test smaku Piu. dobra widzowie zalewamy i test smaku tyle mi starczy tej pomidorowaczki na śniadanko poczekam chwilę te smaku zaraz, kolejne cięcie Piją. Widzę, teraz te smaku. Czy jest dobre, czy nie? Powiem wam, czy opłaca się kupować. Powiem wam, że jest okej okay. ta zupa, aczkolwiek od babci lepsza, ale też jest git. Ocenka takie 7 na 10. bo trochę ostrawa jest, ale jest, jest ok. Siema. Bang. Bing.